Dziś, w środę, 4 czerwca, zatrzymano pana Wojciecha Olszańskiego i pana Marcina Osadowskiego. To liderzy ruchu znanego państwu jako Rodacy Kamraci. Osoby znane, co prawda z bardzo ostrego języka, ale głoszące, to też trzeba dostrzec, tak miłość do ojczyzny, jak i patriotyczne, ale uderzająca w agentów i wrogów ojczyzny hasła. Prokuratura nie ujawnia szczegółów. Zobaczymy, co donosi prasa w najnowszych publikacjach prasowych. Bezpieka działa.
Drugi temat, proszę księdza, który chciałbym też poruszyć, to znowu po raz kolejny zostali zatrzymani, aresztowani Wojciech Olszański i Marcin Osadowski. Wygląda to na jakąś grę samego Bodnara, człowieka, który jest, nie ukrywa tego, że jest Ukraińcem, który kocha swoich braci upowców i chciałby stawianie im pomników. Natomiast no, tutaj w przypadku Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego mamy do czynienia z ludźmi, którzy w bardzo ostrych słowach często, no dość może i niecenzuralnych, ale zdecydowanych, wyrażają swoją opinię. Opinię, która tak naprawdę odzwierciedla opinię dużej, dużej części Polaków. Jak ksiądz na to patrzy?
To są patrioci, którzy wypowiadają się na swoim prywatnym kanale. Mają prawo. Ich aresztowanie było na zamówienie z bardzo dalekiej góry, pewnie zagranicznej. Ciekawe, czy za tym nie stoi plemię żmijowe. Będę używać tego wyrażenia, posłuży się nim Pan Jezus. Ono jeszcze nie jest hejtowane <laughs> przez cenzorów. Więc być może to plemię żmijowe zamówiło tę szykanę, by ich aresztować. Oni nie są żadnym zagrożeniem dla kogokolwiek. Oni wielu ludzi ośmielają do odwagi, do myślenia. To są szlachetni rycerze, jedni z ostatnich w naszym kraju, którzy reprezentują dobrze interesy polskie. Być może ich wymowa jest nieco rozpaczliwa, ale sytuacja naszego kraju to jest jaka? Nierozpaczliwa. I tutaj obrońca konstytucji powinien się odezwać, jeszcze aktualnie sprawujący władzę, bo to jest aresztować ich, można postawić im zarzuty, ale aresztować jeszcze? Aresztować? Za co? Za co? Za prawdę? Za odważnie wyrażoną prawdę? To są bohaterowie. Im się należy wolność, a nie szykany i zabieraniem reszty pieniędzy. To jest bandytyzm. To są więźniowie polityczni. No ale ja Bodnarowi to się nie dziwię, bo to on na tym stanowisku to jest To znaczy, to jest... Okupant zajął dowódcze stanowisko, tak trzeba to powiedzieć. Natomiast nasz obrońca konstytucji, gdzie on jest? Gdzie on jest?
No ale proszę księdza, przecież obrońca konstytucji również ma swoje korzenie, że tak powiem, za Sanem, więc może tutaj jest to jakieś, mamy do czynienia z jakimś takim cichym porozumieniem pomiędzy obrońcą konstytucji a pomiędzy bodnarowsko-tuskowskim, czyli mówiąc krótko, niemiecko-ukraińskim obozem władzy okupacyjnej.
Jeżeli tak by było, to znaczy jest jeszcze gorzej. Ja myślę, że nie. Ja myślę, że obrońca konstytucji uważa, że to nie jego kompetencje, nie jego dziedzina, co się naradzać będzie. On jest bierny, nieświadomy swoich obowiązków. Takie jest wrażenie obrońcy konstytucji, który czasem się wypowiada, a gdy mówi, to raczej krzyczy niż mówi. Jego ten krzykliwy ton wzniosły tylko go bardziej demaskuje, bo tam jego hasłowo beztreściowa mowa, no to jest, no nie wiem, może więźniom by należało to puszczać dla udręki w więzieniach te jego przemowy. Byłaby kara większa. Należałoby wystąpić w obronie tego człowieka, tych ludzi. Oni nie tylko siedzą bezpotrzebnie, to jest mordowanie ludzi. No ale to już się przetrenowali na kapłanach i teraz na nich, bo o co ich będą sądzić? O wolność słowa, o niezdefiniowaną mowę nienawiści, a aresztowanie to jest co? Co to jest aresztowanie człowieka? Oni nie są mordercami, oni nie są złodziejami. No ale układowi są niebezpieczni, bo są odważni. No, ten, kto mówi prawdę, nie ma prawa do wolności. Prawdziciele i prawdydawcy, dla nich miejsce jest tylko w więzieniu. Tak się mówiło, że za komuny jedynym miejscem człowieka godnym to jest więzienie i chyba coś z tego obecnie jest, bo siedzieć potulnie w tym znieprawieniu politycznym, jakie zostało nam zaserwowane w tej palestynizacji, której podlegamy, w tej ukrainizacji, która jest na nas nakładana, no to kim my jesteśmy?
Temat prasa. Będę też mówił o temacie, o którym wspominałem wczoraj, a chodzi o to, że liderzy rodaków kamratów zostali zatrzymani. Dziś prokuratura 5 czerwca przedstawia im zarzuty. Chodzi o ponad 140 czynów. I uwaga, zarzuty mają dotyczyć 10 lat działalności. Warto zapytać, Czy to po prostu ukaranie kogoś, kto barwnym językiem, niekiedy zbyt wulgarnym w mojej opinii, owszem, ale wyraża swoje poglądy, jeszcze według mojej najlepszej wiedzy nikogo nie skrzywdził. W przeciwieństwie do cieszącej się wolnością na przykład pewnej ginekolog z Oleśnicy, bo jak można logicznie podejrzewać, ta pani ginekolog przed pozbawieniem życia nienarodzonego Felka zastrzykiem z chlorku potasu w serce pewnie zrobiła to także kilkuset, być może nienarodzonym dzieciom. I to wszystko w ramach procederu dla zmylenia nazywanego zabiegiem, czy prawem kobiet, czy po prostu aborcją. I szanowni Państwo, czy to, co dotyczy liderów rodaków kamratów, pana Wojciecha O. i pana Marcina O., to jednak zemsta polityczna prokuratora generalnego Adama Bodnara? Zemsta za to, że po pierwsze w istotny sposób przyczynili się do zebrania ponad 200 tysięcy podpisów w wyborach prezydenckich przez pana Grzegorza Brauna. Poza tym w istotny sposób agitowali za tym, aby w drugiej turze wyborów prezydenckich głosować przeciwko panu Trzaskowskiemu, wybierając pana Karola Nawrockiego. I pytanie, czy nie jest to zemsta polityczna prokuratora generalnego Adama Bodnara i jednocześnie, w mojej opinii, przybocznego Donalda Tuska, czyli w mojej opinii tym jest właśnie pan Adam Bodnar. Przecież ci ludzie nie są wolni od, powiem delikatnie, przypuszczeń czy podejrzeń. Oto już uprawiają zemstę polityczną. Rozszerzę moje pytanie, które przed chwilą wybrzmiało, teraz bardziej wprost. Czy za moment nie będziemy świadkami prześladowań osób o jawnie propolskich poglądach? Osób, które wypowiadają się jednoznacznie i mocno na temat propolskości, na temat spraw polskich w Polsce, o sprawach narodowych? No właśnie, bo, szanowni państwo, może być tak, że w tej chwili następuje przesuwanie tak zwanego okna Overtona, które, tak nawiasem mówiąc, rodacy kamraci i ich liderzy także przesuwali, tylko że w drugą stronę. O co chodzi? Jeżeli teraz władza, prokuratura banderowska, przepraszam, przejęzyczenie, prokuratura bodnarowska bierze się za radykalnie wypowiadających się działaczy rodaków kamratów, to znaczy, że po ich usunięciu, wyeliminowaniu z życia publicznego czy medialnego nie będzie już Takiego głosu. A to oznacza, że dzisiaj ci, którzy mówią o wiele, wiele bardziej łagodnie, wypowiadają się w kwestiach polskości, w kwestiach tego, co powinno spotkać wrogów ojczyzny, bardziej łagodnie, w sposób znacznie bardziej stonowany, to ci będą nagle tym najbardziej skrajnym skrzydłem, nazwijmy to, prawicowych poglądów. Przynajmniej tych, które wybrzmiewają w mediach, bo ci, którzy mówili dobitniej, będą siedzieć po więzieniach. Czy nie o to chodzi Tuskowi i Bodnarowi? Myślę, że takie pytanie jest zasadne i sądzę, że i Państwa frapuje, martwi. Czy czasem nie to wydarzy się w najbliższej przyszłości? I jeszcze dodajmy do tego wniosek najnowszy, dosłownie sprzed jednego, dwóch dni, o uchylenie immunitetu panu Grzegorzowi Braunowi w związku z interwencją w Oleśnicy. A więc prokuratura uważa, że poseł do Europarlamentu i poseł do Sejmu Rzeczpospolitej, a więc panowie odpowiednio Braun i pan Fritz, mają mieć problemy, na razie jest mowa o panu Braunie, mają mieć problemy z prawem. Prokuratura chce im postawić zarzuty i by móc to uczynić w tej sprawie, wnioskuje w stosunku do pana Brauna o uchylenie immunitetu. Ale w żaden sposób nie dostrzega konieczności przeanalizowania pod kątem tego, czy nie jest właśnie przestępstwem to, co uczyniła pani doktor Mengele, tak nazywana przecież przez opinię publiczną. Sprawa jest bardzo mocno dyskusyjna i to tak lekko, drodzy Państwo, nakreślając temat.
Dzisiejsze zatrzymanie Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego przez policję rozpala debatę. Prokuratura zarzuca im przestępstwa związane z mową nienawiści, w tym znieważanie osób i groźby karalne. Sprawa budzi pytanie, czy to sprawiedliwe ściganie, czy może cenzura w wykonaniu obecnego rządu? Olszański i Osadowski, znani z ostrych wypowiedzi, od lat testują granice wolności słowa. Ich zatrzymanie wpisuje się w trend zaostrzania kar za tzw. hate speech. Wolność wyrażania poglądów jest fundamentem demokracji, ale czy rząd pod pretekstem ochrony porządku nie sięga po cenzurę, by uciszyć niewygodne głosy? Gdzie przebiega granica między odpowiedzialnością za słowa a tłumieniem krytyki? Nie usprawiedliwiając ich czynów, groźby i zniewagi to nie wolność słowa. Warto zapytać, czy państwo traktuje wszystkich równo? Czy podobna reakcja spotkałaby osoby o innych poglądach? W podzielonym społeczeństwie cenzura może być narzędziem władzy, a Olszański i Osadowski, niezależnie od winy, stają się łatwym celem dla rządu chcącego pokazać stanowczość. Czy to sprawiedliwość, czy polityczna rozgrywka? Odpowiedź pozostaje otwarta.
Podczas kiedy innym się to może nie udaje.
No chyba, że pana zamknął, bo przecież już pan Adam Bodnar się odpala i no jest takie ryzyko, że faktycznie będzie pan w areszcie.
To jest wzmożenie, tak. Jest wzmożenie, właśnie zamknięci zostali panowie Olszański i Osadowski. Po raz kolejny zresztą, po raz kolejny jestem w kontakcie z ich pełnomocnikiem, adwokatem, jeżeli będę mógł czymś służyć jako parlamentarzysta, no to jestem do dyspozycji. To jest właśnie Europa i land, polski land eurokołchozowy w rękach eurofederastów, klimatystów, globalistów i promotorów dewiacji. To tak wygląda. To jest właśnie reżim bez wątpienia totalitarny, który naprawdę nie cofnie się, jeżeli go nie zatrzymamy. I dzisiaj kamraci, a jutro nikomu nie życzę, może i pan redaktor zostanie oskarżony o myślozbrodnię, dlatego że nie odczytuje pan redaktor swoich komentarzy i nie układa pan listy swoich gości według tego, co jest dopuszczalne w mainstreamie, prawda? Więc teraz jest moment, żeby się temu sprzeciwić i ja cieszę się, że dzięki tej promesie do udziału w dalszej grze, której udzielili mi rodacy, że będę mógł służyć, będąc w grze, w akcji, na boisku, a nie w szatni czy na ławce rezerwowej.
No wie pan, że w
Tu jest Polska, nie Polin, nie Ukropol, nie Euro, kołchoz. Polska, gdzie piękno, dobro i prawda, nie brzydota i kłamstwa. Tu jest Polska, już 1000 lat na tej ziemi żyjemy. Polska, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Kto otworzył bramy naszej ojczyzny dla wrogów naszych nieprzejednanych? Kto zwabił ich tutaj hojnymi darami i łatwego życia obietnicami? Wpuścił plemię, które w najstraszliwszy sposób wymordowało na Wołyniu braci naszych. Będzie musiał stanąć przed sądem i zmierzyć się ze swoimi winami. Tu jest Polska, nie Polin, nie Ukropol, nie Euro, kołchoz. Polska, gdzie piękno, dobro i prawda, nie brzydota i kłamstwa. Tu jest Polska, już 1000 lat na tej ziemi żyjemy. Polska, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Ci, którzy za garść srebrników robili wszystko, co im kazano, swoich polskich braci na eksperymenty medyczne oddając. Kłamaliście, że to wszystko dla naszego życia ratowania. Sprzedaliście nas jak bydło, niebezpieczeństwo na nas ściągając. Tu jest Polska, nie Polin, nie Ukropol, nie Euro, kołchoz. Polska, gdzie piękno, dobro i prawda, nie brzydota i kłamstwa. Tu jest Polska, już 1000 lat na tej ziemi żyjemy. Polska, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.